Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny film z przygotowań gołębi do sezonu lęgowego. I powiedzmy, to by było tak w pierwszym punkcie o gołębiach, o przygotowaniu gołębi, zwłaszcza z takim naciskiem na samiczki. W drugim punkcie chciałbym odpowiedzieć na komentarze do wcześniejszego filmu. I trzeci, powiedzmy to drugi i trzeci mogły być tak wspólnie. <clears throat> Odnośnie piątego lęgu, takie były komentarze, także postaram się dziś na to odpowiedzieć i powiedzieć, dlaczego tak jest, czemu jest pięć lęgów, czym to jest spowodowane. No i ogólnie tak opowiem o, o tym wszystkim. Tutaj akurat <clears throat> w tych, w klatce przyniosłem, bo tak dobrze jest zademonstrować na przykładzie na gołębiu, bo tak to ciężko o czymś mówić, jak się nie ma przykładu dobrego. Te gołębie, te co widzimy, to właśnie były gołębie z piątego lęgu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. One zeszły, to teraz już z zeszłego roku dwa dwadzieścia dwa, bo to jeszcze tak powiedzmy to ten krótki okres jest, e, e, powiedzmy ten drugi miesiąc tego nowego roku, ale te one były zasadniczo z zeszłego roku dołożone do rozpłodu. Był jeszcze jeden samiec, który jest tam u kolegi tam w okolicach Lublina. Tutaj dałem im wodę, zabrudziły troszeczkę buraczkami, miały też karmę, żeby no, zjadły i napiły się, bo jak tutaj siedzą, a reszta była już karmiona. Dziś pokażę karmę. Karma dziś akurat miały sok z buraka, z buraka, pietruszka, jedna pietruszka, cztery buraczki, dwie marchewki i ćwiartka selera, tak powiedzmy standardowo, i zasypane wszystko ziołami. I jak widać, są już <clears throat> dwa wiaderka, czarne samczyki, białe samice i samice do karmy. Za chwileczkę, o, tutaj jedną ręką to dostają coś takiego. Tu, u, nie wiem, czy widać. E, w ilości około dziesięć procent. dziesięć piętnaście w zależności, ale taką miareczkę dla, te, dla tych moich samiczek. To jest koncentrat paszowy dla kur niosek towarówek. Za chwileczkę pokażę. To jest bogate składniki takie mineralne, wapń, duża zawartość białka, no i ogólnie poprawi, <clears throat> no, poprawia kondycyjnie nioski, a, a gołębie jednocześnie. Ja dużo tych produktów od kur też stosuję, przez to też, że hoduję kury, także przy okazji jedno z drugim, ale tak kury zalecane jest tak dość trzydzieści, gdzieś tam wyczytałem trzydzieści trzy procent. Ja to tak daję do piętnastu procent maksymalnie. Mam taki kubeczek właśnie wymierzony, to tak Nie jest to tak dokładną miarą, ale to tak między dziesięć a piętnaście procent karma jest zawsze zwilżona i dlatego e, mówię, że są podzielone, bo sam gołębie już zostały podzielone i e, tu jest to, to wiadereczko dla samic, tak jak mówiłem, czarne dla samców. Samce dostają tą samą karmę, ale e, samice do, e, dokładane jest, e, dokładane jest właśnie tego koncentratu paszowego dla kurniosek. Było w komentarzu jak w fermie, no to już niech będzie jak w prawdziwej. Także te, te takie suplementacja gołębi moim zdaniem jest potrzebna. Teraz gołębie wyszły z tej takiej kuracji owsem. Bardzo fajnie. Pokażę je za chwileczkę te gołąbki, ale to trzeba będzie operatora, żeby, żeby to pokazać. Gołębie, <clears throat> tak jak mówiłem, po kuracji owsem. No i teraz ows, tutaj jeszcze przygotowałem specjalnie to trzecie wiadereczko, żeby tam może słabo będzie widać. Karma jest taka, jak widać jeszcze dwadzieścia procent jest owsa. dwadzieścia procent jest owsa i jeszcze gdzieś koło pięćdziesięciu pięciu, pięćdziesięciu, pięćdziesięciu, u, gdzieś to widać, o tak, pięćdziesięciu, pięćdziesięciu procent jest jeszcze jęczmienia. Do tego jest dodane, dodane drobne nasiona i karma już taka strączkowa, karma strączkowa do, do to jest powiedzmy takie, dlatego że, żeby pokazać, to jeszcze nic, niczym nie jest zalane, taka, taka ta e, karma jest. Troszeczkę tak przyciemnia to ziarno, to zwłaszcza owsa, takie dokładnie nie jest, a, a tak jakby przyciemniało troszeczkę to, e, to ziarna owsa. Powiedzmy ta, <clears throat> taka karma, tak jak mówiłem, do piętnastego, e, do piętnastego lutego owiec praktycznie w ogóle przestanie być dawany, zostaje jęczmień i sukcesywnie będzie wycofany jęczmień, żeby na koniec zostało dziesięć procent i już tą karmę będą miały gołębie przez cały rok. Dodatkowo od e, przyszłego tygodnia gołębie, samce i samice dostają witaminę E. E, teraz mogłaby dostawać wcześniej, ale bałem się, ja wszystko ogólnie teraz e, już staram się, żeby przychodziły wysyłki, kupuję przez internet po prostu i bałem się, że przy tych niskich temperaturach jak było, że to w paczkomacie jak zostanie, no to może się tym coś witaminą e, przytrafić. Także w tym tygodniu, poniedziałek, wtorek będą witaminy już e, i od wtorku będą dostawać witaminę E do wody przez okres miesiąca. Teraz na, na zewnątrz już mamy taką odwilż po e, takich ostrych mrozach. Teraz przyszła już odwilż, no i No i tak te, troszeczkę ta pogoda takie psikusy nam robi, no ale to powiedzmy, no miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej. Lepiej, żeby było mro-, jakby było mroźnie, no to rzeczywiście te gołębie są dużo, dużo lepsze, nic im się nie dzieje, ten, takie infekcje powiedzmy, no już są eliminowane przez suche powietrze, mroźne, suche powietrze, wilgoć, e, wilgoć i takie zimno i wilgoć sprzyja e, wszelkiego typu takim właśnie infekcjom, rozwoju grzybów i takich, to, no powiedzmy, no, no, no patogeny szaleją w, przy wilgotnej powietrzu, to sprzyjające warunki są do rozwoju różnych tam e, chorób. Także jakby było tak mroźnie, to było lepiej, no ale e, prognozy z tego, co obserwowałem, no to są takie, powiedzmy, w ciągu dnia na plusie, w nocy na lekkim minusie, ale no powiedzmy już dzień jest coraz dłuższy. A wracając właśnie do witaminy E, e, przez to, że, że jeszcze tego wystarczająco słońca nie ma, te dni są zimne, no to witamina E jest takim wspomagaczem, tak uaktywnia te, te gołębie do, do tego cyklu rozrodczego. Po witaminie E na pewno gołębie mają wyższe zalężenie, jajka są lepiej zalężone, samce są bardziej aktywne. Ja mam w mojej hodowli no jednak te gołębie, które są dość, dość starymi gołębiami. Są po kilkuletnie, znaczy kilkuletnie siedem, osiem lat. Nieraz są tego, teraz w tym roku była taka delikatna wymiana tych gołębi. Hmm, powiedzmy, że były, miałem takie, taką dziurę w, taką, w tych moich gołębiach rozpłodowych. Troszeczkę było przespane, ale szczęśliwie ten rok się ładnie to udało uzupełnić. Gołąbki weszły nowe, fajne na miejsce z młodych. Udało się właśnie takie skompletować gołębie, które będą teraz zastępywać te starsze gołębie i powiedzmy już taki <clears throat> ten cykl tych gołębi, powiedzmy ja jak otwieram, ja mam, powiem jeszcze, otwieram nowe linie, ja mam ich tak siedem otwartych tych linii i nieraz jest tak, że tych starych gołębi potrzebuję powiedzmy trzy, cztery do pięciu lat, żeby stworzyć jakąś linię, utrwalić cechy tych gołębi, no i później powiedzmy tak jak w tym, w tym roku, no to już dość spora ilość tych gołębi stare, bo stare, ale zasiedlą jeszcze fajne gołębniki, gdzie może być jeszcze z tego można stworzyć fajne, fajne gołębie. Tam część pojechała do Lublina, e, pojedzie jeszcze część, o też o, w okolice Lublina, o, duża, duża część pojedzie właśnie w okolice Lublina, coś tam do Zamościa pojechało właśnie z tych starszych gołębi. Także Gołębie, jest w tym roku wymiana, fajnie gołąbki, fajnie, tak jak zaraz, zaraz pokażę, tak samo te, te gołąbki to fajnie przeszły tą kurację, zimowały ładnie, w pełnym zdrowiu, także nie ma, nie ma co narzekać. Jasną sprawą, że tego błota, tego wszystkiego wszędzie mokro, to nie jest przyjemne, no ale ogólnie jest, jest powiedzmy dobrze. Teraz pokażę tą właśnie ten koncentrat i e, później pokażę jeszcze te gołąbki w ręku i powiem też o tych gołębiach z piątego lęgu. No opowiem tak to przy już przy gołębiach, jak już będę miał je w ręku, no to jest łatwiej to o tym wszystkim mówić. I tutaj mamy właśnie ten koncentrat taki, ja to daję tą kurom i, i automatycznie gołębie to dostają. To odbudowywuje gołębie po, po tym, no i, i, i fajnie im to uzupełnia te braki, jakby miały. Plus jakieś tam pewnie minerały. Nie wiem, czy można tak z worka. Coś takiego. A, tak. Nie wiem, czy dobrze widać. I dodatkowo powiedzmy gołębie będą to dostawać do, do początku marca. Na początku marca będą łączone w pary i po odłączeniu w pary będą dostawały samice coś takiego. To jest z piasta akurat, to jest zwykła e, kruszonka dla kur. Ja tam mniej więcej sprawdzam jakościowo, żeby to było i wybieram taką, taką kruszonkę, fajna, gruba, ładna, gołębie to ładnie jedzą. Od piętnastego, od końca lutego do piętnastego marca zazwyczaj w tym okresie, znaczy w okresie od piętnastego przez tydzień wszystkie moje gołębie już e, mają jajka położone. Jednocześnie to też to powoduje, że te gołębie równo niosą jajka, są takie rzuty, rzuty e, pełne gołębi, nie ma tak rozstrzelone, że jedne są jajka, drugie są młode. U mnie jest tak, że wszystkie praktycznie noszą naraz, w jednym momencie się wykluwają i tak łatwiej jest to opanować. A karmę, zaraz ją pokażę, taka karma. Jest bez kukurydzy, bez pszenicy, taka karma będzie przez cały, yy, przez cały rok. No i plus moje dodatki, które dodaję. Yy, jeszcze dodaję do tego drobne nasiona. Powiedzmy coś, a tutaj mamy. Nie wiem, czy ja tam sięgnął do środka.
Bah. No coś takiego, drobne nasiona dostają tak samo w ilości tak yy, pięć procent. Coś takiego dostają do, do całości, do karmy. Yy, I powiedzmy karma tak wygląda. Tutaj gryty to takie standardowo. Eee, nie wiem, jeszcze raz bym pokazał, jakby ktoś chciał skorzystać. Fajna sprawa, także można e, odbudować. Ja te gołębie przygotowuję na, tak jak mówiłem, na cały sezon. E, gołębie wchodzą e, na takim powerze w ten e, cykl rozrodczy. Cały czas utrzymują tą wysoką formę i do samej, do samego końca, do jesieni jest wszystko w porządku. Teraz zrobię następną fazę. Poprosimy operatora, żeby pokazać te gołąbki, te, które są w klatce z piątego lęgu. Tak jeszcze ta kruszonka. Jakby taka zwykła towarówka z Piasta. I o, ważną rzeczą, jeżeli ktoś by chciał to zastosować, to e, trzeba to wyłączyć po złożeniu jajek. Automatycznie wycofujemy te e, produkty, te wnioski, bo może, może się przydarzyć taka sytuacja, że samica siedząc na, na jajkach złoży następne. Także <clears throat> do pierwszych jajek, od pierwszy, jak po pierwszych jajka, jajek już odkładamy zupełnie te wszystkie produkty dla, dla niosek. Także pauza. No i za chwileczkę pokażę te samiczki, jeden samiec. Trzeba zwrócić uwagę na jakość tych gołębi. Nieważne kto jakie gołębie hoduje, trzeba zwrócić uwagę na jakość upierzenia. To są cechę, którą ja przede wszystkim zwracam, to budowa i jakość upierzenia. Ale tak jak widać, gołąbek ma idealny i druga samiczka jest taka ciemna, też na niej ładnie widać jakość tego upierzenia. Teraz wyciągnę ten kubek, żeby czasem nie wylało tej wody. Wyciągnę te samiczki po kolei. Jedna jest na, na czerwone obrączce, już wtedy brakło obrączek, wtedy jesienią. Teraz wam pokażę tutaj tą samiczkę. No, jest taka lalunia. I tak jak mówiłem, nieważne jak, e, jakie gołębie ktoś hoduje, one tu, to może się przeniszczyły, ale gołąbek jak lalka. I e, zwrócić przede wszystkim przy wyborze gołębi do rozpłodu to e, na, na tą właśnie dziób ma być śnieżno-biały, błysk w oczku, oczko ładne, śliczne, Przełyk różowiutki, języczek biały, głęboki przełyk, fajny, łapy czerwone. To są oznaka gołębia zdrowego. No i upierzenie. Gołąb, e, tak jak u mnie, wychodzą po tym, e, powiedzmy, tej kuracji owsa i gołąb, on jest pełny, a lekki, tak jakby był pusty w środku. To jest gołąb cecha, tak samo gołębia, jeżeli ktoś by wybierał gołębia do, do siebie, do hodowli, taki ma być gołąb typu lotnego. Zwrócić uwagę trzeba na, na, na upierzenie. Nie wiem, czy to się da po-, pokazać, ale no to ma idealne upierzenie. Gołąb, tak jak wcześniej e, mówiłem, zostało ich cztery. Jeden jest w Lublinie i to są te właśnie te cztery, które zostały, akurat tak się poskładało, że te z piątego lęgu zostały, e, miało ich zostać więcej, no ale jastrzębie dały, dały radę. Taki gołąbek. Tak jak mówię, gołąb leciutki, pełny, nie wychudzony. To jest właśnie jak wychodzi po kuracji z y, owsem, gołąb, e, jeżeli nie domaga, widzimy, że on jest coś nie tak, no to takie gołębie trzeba odrzucić. Takie gołębie do rozpłodu. Powinny takie gołębie trafiać, one przekazują i e, jak było tam w tych komentarzach, że gołąb z piątego lęgu, to właśnie to jest gołąb z piątego lęgu. Ja uważam, że e, ja osobiście wychowuję najlepsze gołębie na koniec sezonu. To jest piąty lęg gołębi akurat u mnie. E, nie wiem, z czym to jest spowodowane, czy to jest e, niskimi temperaturami, czy e, pierzeniem gołębi. Tego akurat nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, ale zawsze te cechy gołębi się uaktywniają najlepsze, taka genetyka gołębi. Tu jest taka samiczka, grochówka i też pióro, no idealne. Jakie, jakie to ma ułożenie skrzydła. No i gołąb tak samo, leciutki, pełny, ale leciutki, tak jakby no pusty w środku. I też biała, biała nosówka, śnieżno-biała, dziobek, e, gardełko. Nie wiem, czy to można, no, no, nie, nie, tak nie pokażę, nie da rady. Różowe, no i oczko, błysk w oczku, łapy czerwone, okrwione, ładne. No i gołąb, e, dlatego dla, e, tak jak e, widziałem te komentarze, też chciałem pokazać te gołębie, bo e, mam takie wrażenie, że niektórzy <clears throat> to mają pojęcie o hodowli gołębie, tak jak ja o balecie.
No ale to jest powiedzmy takie, taka dygresja. U mnie gołębie, tak jak mówię, najlepsze wychodzą z piątego lęgu. Te gołębie są, powiedzmy, jeden jest taki problem, jest taki, że nie dopierzają, to jest po, powiedzmy pierwszy. Drugie, te gołębie muszą szybko e, przechodzić, tak jak te wcześniejsze gołębie, to mogą, mają więcej czasu, a te muszą szybko latać, no bo zaraz pierzą, e, one pierzą te, tą warstwę wierzchnią, długie pióra zostają na drugi rok, przeważnie ogony i końcówki od piątego, e, piątego lotka, one są już niespierzone, także dopierzają na, na koniec roku. Te dwie samice wychowały mi rewelacyjne gołębie. E, u mnie zostały, u mnie zostały dwa siwe i były z tych gołębi były dwa siwe i cztery grochowe. To grochowe są w Lublinie u takiego kolegi. Fajnie, ja e, przy okazji pokażę właśnie, jest jedna taka samiczka siwa, e, która też całkowicie nie jest spierzona, ale pokażę ją, jak będzie taka okazja, pogoda w miarę fajna. E, za, przygotowuję ten pistolet, żeby nie stała się jakaś tragedia i pokażę właśnie tą gołąb, który u mnie zostaje właśnie po tej samicy i po tej drugiej samicy tak samo. Te gołębie, które wychowane były jako październikowe dwa dwadzieścia jeden, można je zobaczyć na filmach. Te, te gołębie są tutaj wychowane, były idealnie, e, przechodzą tą kurację e, owsem i ja sprawdzam gołębie. Jeżeli któryś gołąb nie domaga, no to jest usuwany z hodowli. To jest oczywistą sprawą. Gołąb może nie wypierzyć, ale te gołębie mają, powiedzmy, no taką już genetykę. Ja pracowałem długo nad tymi gołębiami i e, właśnie to były e, też zwracane na to uwagę, żeby te gołębie były, miały takie cechę odpornościową, wychowywały się fajnie. No i te filmy, które, e, które tak można przeglądnąć sobie, chętnych zapraszam, to może sobie, kto, kto chce, może sobie przeglądnąć te filmy i zobaczyć właśnie te gołębie, które były z zeszłego roku, te młode w tym roku, które są wychowywane piątego lęgu, to są idealnie gołębie wychowane. I te metody, które ja pokazuję, pewnie, że jeden do jeden nie wszyscy to mogą zastosować, ale stosując te metody, wadą jest tych, tego jest to, że poświęcić trzeba mnóstwo czasu. Ja akurat mogę sobie po, pozwolić na to, bo mam elastyczny e, taki dzień pracy, także Kiedy skończę, kiedy przyjadę, no to powiedzmy to nie ma znaczenia. Ktoś jak pracuje gdzieś tam na etacie, w fabryce, gdziekolwiek, no to jednak ma te sztywne godziny pracy, no to jest dużo, dużo ciężej. Teraz będą wchodzić takie produkty od przyszłego tygodnia jak maślanka, już taką pełnoskalowo. Część w zależności od pogody będzie, część będzie wycofywana, ale jeszcze tak jak amol do wody, jak e, propolis, akurat tutaj jest w, e, zapakowany, bo propolis nie powinien być, e, tu dużo światła nie ma, ale mimo wszystko powinien być w ciemnym słoju. E, teraz jest opakowany, za chwileczkę go włożę. Jutro właśnie będą miały propolis. Dziś, tak jak mówiłem, na karmę e, zioła. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałem powiedzieć, bo obiecałem takiemu panu z Torunia e, ofiarować mu trzy gołębie z tych młodych, które zostały, trzy najlepsze, żeby ktoś tam nie powiedział, że jakieś odrzutowe. Nie, najlepsze z tych, które zostały. Panu tam weszło chyba kuna czy coś takiego do gołębnika, wyjadła emeryt i tam z żoną, którzy osoby, które się zajmują, po prostu no, no, żona też zainteresowana jest tymi gołębiami, ale czy ogólnie i tam, tam to jakieś drobne problemy zdrowotne, nieważne, ale to e, chciałem mu właśnie ofiarować trzy gołębie, takie do, do tak podtrzymania tej hodowli, ale e, tych telefonów dość sporo, miałem mu oddzwonić i jeżeli by oglądał film, to proszę o kontakt, bo to tak źle wygląda, że, e, że nie oddzwoniłem, to po prostu nie oddzwoniłem, że no, telefon się gdzieś za, zawieruszył, nie zapisałem od razu numeru, później telefony dzwoniły i nie wiem teraz, który ten był dokładnie numer. Także pozdrawiam wszystkich, miejmy nadzieję, że wszystko powiedziałem. W następnych filmach pokażę następne gołąbki. Może będzie taka okazja, żeby je puścić. Będą Budapeszty tak samo. Było tam kilka pytań odnośnie tiplerów. Także będzie okazja, e, będzie okazja nagrać taki film e, o tiplerach i przy okazji może te gołębie stójkowe, jakby była w miarę taka fajna pogoda, no to wypuszczę właśnie te gołębie, które e, pójdą w tym roku do rozpłodu, albo przynajmniej częściowo z tych gołębi, które pójdą do, do rozpłodu. Także pozdrawiam i do zobaczenia.